Cześć, tu Marcin Wytrążek.
Cześć, Łukasz Brzeziński.
Nie będzie mnie za bardzo widać, Łukasza zresztą też, ale dzisiejszym bohaterem będzie prostownik i tak zwana technika typu C i technika typu S, czyli bardzo alfabetyczna, techniczna. Jest, jest co powiedzieć o tej technice, bardzo ją rozumiemy, więc niektórzy lubią ją wykonywać, niekoniecznie rozumiejąc, o co w niej chodzi, albo zakładając, że po prostu trzeba wygiąć prostownik w kształcie literki C, albo wygiąć go w kształcie literki S. I wystarczy tylko zrobić literkę na plecach, ona się wykona w mięśnio-powięzi i cud, jeśli chodzi o plecy. Jedna z technik z wyboru, służąca do rozluźniania mięśnia prostownika grzbietu. Na etapie nauki myślę, że fajnie jest myśleć o literce C, o literce C, bądź właśnie o literce S, czyli o odkształceniu tkanek w tenże sposób. Natomiast za chwilę, jeżeli czujesz tkanki, wiesz, o co chodzi w rozluźnianiu mięśniowo-powięziowym, to dobrze jest to wykonywać kreatywnie i, i może wykonywać to w kształcie innych literek albo innych S-ów floresów niż tylko w kształcie literki C. Spójrz na prostownik. Jak widać, prostownik zbudowany z mięśnia najdłuższego, przyśrodkowo z kolcowego i bocznie z biodrowo-żebrowego, to mimo wszystko stanowi gdzieś on jedną masę. I teraz oddziaływanie będzie dotyczyło jakby globalnie, to będzie globalna praca nad prostownikiem grzbietu. Na pewno ważna rzecz to jest wygodna pozycja. Tu Łukasz ma włożoną głowę w zagłówek, żeby zmniejszyć troszeczkę napięcie w odcinku piersiowym. Czasami będzie konieczne wsadzenie wałka pod nogi, może nawet wręcz poduszki pod brzuch. Tu też być może troszeczkę by się przydało pod poduszki pod miednicę, pod brzuch, żeby jeszcze, jeszcze zmiękczyć prostownik trzymany pod, pod rękoma. Co nie oznacza, że czasami nie będzie wykonywane rozluźnianie tego typu nawet w ustawieniu z pogłębioną lekko lordozą, co sprawi, że może, jeżeli nie będą to napięte tkanki, że będzie można się wygodnie wtopić w mięsień prostownik grzbietu i uchwycić jego tkanki. Więc pierwsza rzecz to jest złapanie, uchwycenie mięśnia prostownika grzbietu, zobaczenia, jaki on jest, jak wyglądają jego tkanki. Pamiętaj, nie oceniaj teraz powięzi powierzchownej, nie o to chodzi. Chodzi o uchwycenie mięśnio-powięzi pod spodem, czyli już warstwy głębszej, poniżej powięzi głębokiej. Jedna, druga strona.
Zobacz, czy te tkanki lepiej się przesuwają, czy lepszą mają mobilność dośrodkowo, czy może mają lepszą mobilność dobocznie, czy po drugiej stronie, dobocznie, czy dośrodkowo. I teraz może być tak, że wtopisz się w te tkanki od przyśrodkowej strony, ponieważ przesuwalność prostownika grzbietu dobocznie będzie zmniejszona. Wtopisz się, uchwycisz tą górkę, którą mimo wszystko troszeczkę prostownik tworzy i będziesz się starać spychać ją dobocznie. Łagodna, wygodna technika na pewno się przyda wtedy, kiedy jest wzmożone napięcie mięśni prostownika. Oczywiście to nie jest tabletka. Napięcie, diagnoza i realizacja techniki, bo trzeba wpaść na to, skąd się to napięcie prostownika wzięło i może w inny sposób znaleźć sposób na rozpracowanie tej okolicy. Natomiast jeżeli czujesz, że ta mobilność jest mniejsza, przyda się tutaj lokalne obniżanie napięcia czy poprawa mobilności tych tkanek, to, to jak najbardziej pożądana technika. Więc wtopienie się łagodnie, absolutnie bez bólu, to jest technika łago-, absolutnie łagodna, bez bólu. To coś bolesne, niebolesne? Miękkie wtopienie i teraz pod tą ręką, pod moją prawą ręką, jakby jest próba zrealizowania tej właśnie literki C, czyli spychanie od przyśrodkowej strony masy mięśnia prostownika, odkształcanie go w kształcie literki C. Miękko, łagodnie, stopniowe oparcie o prostownik, nie ślizganie się po powierzchni, nie daj Bóg, nie używamy środka poślizgowego. To samo mogło być po drugiej stronie, jeżeli ta przesuwalność byłaby zmniejszona od strony bocznej, czyli to odkształcanie mięśnia prostownika grzbietu byłoby zmniejszone od strony bocznej w kierunku przyśrodkowym, to to samo może być po drugiej stronie, wtopienie w tkanki, miękko oparcie się i czekanie na rozluźnienie, wczytywanie się w informacje zwrotne spłynące z ciała, tak żeby dobrać kierunek odpowiednio do tego, co czujecie, siłę też. Jeżeli byłoby zbyt intensywnie, zbyt mocno, to zmniejszacie siłę. I to nie jest sztywna realizacja projektu, wykonam literkę C i będę podążał w tym kierunku, tylko stopniowe reagowanie na to, co czuć pod tkankami, w którą ze stron lepiej pójść i tak dalej. Literka C, literka S. Teraz będzie jedna ręka będzie spychała w jedną stronę, druga będzie w drugą stronę. Myślę, że jak zaczniesz badać prostowniki, obserwować prostowniki u wielu pacjentów, to zauważysz, że u wielu ludzi ta sztywność jest duża i mobilność jest ograniczona. Nawet u osób, u których wydawałoby się, że w cudzysłowie mięsień prostownik jest rozciągnięty. On bardzo często jest zablokowany w skurczu ekscentrycznym, ale nie jest to mięsień, który jest rozluźniony.
Więc też to może być technika w takich sytuacjach. Więc po, ta moja ręka prawa wtapia się i spycha prostownik w kierunku dośrodkowym. Dolna ręka wtapia się od dołu nasadą i spycha w kierunku bocznym. Miękkie wtopienie, pilnowanie tego, żeby być na odpowiedniej głębokości, żeby nie pracować z powięzią powierzchowną, tylko z powięzią głęboką. Długo, cierpliwie, spokojnie. Łagodna technika. Myślę, że przyda się w sytuacjach, w których jest duże napięcie. Przy okazji widać, że pacjent jest bardzo pobudzony i chcemy go bardzo wyluzować. E, więc długo, cierpliwie, spokojnie. Tak samo jak w przypadku techniki C, reagowanie na informacje zwrotne, długie wykonywanie. Pacjent nic nie musi robić, nie nakazujemy mu specjalnie oddychania, tylko głęboki relaks i e, przyjemne czekanie na efekty. Prosta rzecz, myślę, prosta technika, natomiast przyda się do przećwiczenia, przetrenowania. Z jednej strony nauki tego, jak wyglądają sztywne, mobilne, sztywne bądź mobilne tkanki. Jak będziesz to robić u wielu, wielu ludzi, to z czasem złapiesz, o co chodzi. E, I próbujcie. Technika wydaje się prosta z założenia, nie jest taka wcale prosta, jeśli chodzi o wykonanie, żeby była skuteczna. Pozdrawiamy, do następnego odcinka.
Pozdrawiamy.